Witam Państwa bardzo serdecznie. Adam Strojniak, jak zawsze obiektywnie. Co byście powiedzieli na informację, że Grzegorz Braun stanął na drodze reszcie hipokrytów, którzy roszczą sobie prawa do rządzenia nawet duszami ludzi.
Wara wam, wara wam, funkcjonariusze różnych frontów ideologicznych nacierających na Polskę. Kończy się wasz czas.
Panie pośle Braun, na podstawie artykułu 22b regulaminu Sejmu stwierdzam, że na terenie pozostającym w zarządzie Kancelarii Sejmu w rażący sposób naruszył pan spokój lub porządek. W związku z tym zbierze się Prezydium Sejmu, które podejmie stosowne uchwały dotyczące ukarania pana.
I wy, Żydzi z Izraela, i wy, Żydzi z Ameryki, nie będziecie już zarządzali narodami tego świata. Nie będziecie dyktowali narodom na całej kuli ziemskiej, kogo mają wybierać na swoich najwyższych przedstawicieli.
Jednak najważniejsze, drodzy Państwo, jest, co Wy zrobicie z powyższą informacją.
We are the Polish, the Slavic nation, with the richest culture.
Kto ty jesteś? Polak mały, Jaki znak twój? Orzeł biały, Gdzie ty mieszkasz? Między swemi, W jakim kraju? W polskiej ziemi, Czym ta ziemia? Mą ojczyzną, Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze, A w co wierzysz? W Polskę wierzę. Coś ty dla niej, Wdzięczne dziecię, coś jej winien. Oddać życie. Kto ty jesteś? Polka mała, Jaki znak twój? Lilia biała, Gdzie ty mieszkasz? Między swemi, W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym ta Ziemia mą ojczyzną, czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze, A w co wierzysz? W Polskę wierzę. Coś ty dla niej, Wdzięczne dziecię, coś jej winien. Oddać życie.